O! Dawaj! Dawaj, Marcin!
Strzałem! Dawaj!
Trenerzy, jak zwykle mam, jak zwykle mam problemy z, z odpowiedzialnymi zawodnikami, no.
Taktykę? To jest tajemnica, tak. Jest prosta, wygrać. No. Prosto, wygrać. Prosto od probierza mamy.
Pomachajmy do kamery, nie grasz? Pozwoliliśmy sobie zrobić teraz losowanie. Tylko trzeba je ścisnąć bardziej niż rozkręcać. Proszę cię bardzo.
Rekiny handlu!
Jeszcze dwa.
Zostało mało. Tak, wylosowałem swój zespół.
Forma jest?
Jest.
Zobaczymy. Panowie, nie gramy na spalone.
Nie okazujmy słabości.
Brawo! Teraz rozpoczynamy pierwszy mecz turnieju. Widać, że jest y, duża motywacja w zespole do tego, żeby pokazać, iż miejsce lidera jest y, na szczycie.
Nowe łapki. Jest nadzieja.
Tak jest.
Kilka słów o taktyce, no.
Taktyka jest bardzo prosta. W przód i nie wracamy. Tylko wygrać. Standardowa.
Jedną bramkę więcej strzeli.
Kierownictwo widzę sztabu szkoleniowego drużyny, tak?
Oczywiście. Druga część jest tam, tylko nie podążyła za nami.
<laughs> Zaraz dojdzie.
Wybraliśmy lepszy kawałek placu.
Losowanie?
Czemu dzisiaj nie na bramce? Co to się stało, że...
Ileż można bronić? Dzisiaj trzeba trochę postrzelać.
To ja myślałem, że to talent nowy.
Tak, mamy nowy narybek. Także do, do akademii, do akademii.
Jak idzie? Ile teraz jest?
Remis.
Remis?
dwa jeden. dwa jeden dla nas. Pierwszy mecz wygraliśmy trzy dwa, więc mam nadzieję, że, że finał dzisiaj znowu, znowu nasz, tak jak ostatnio.
Fryzura pomaga?
No, Zdecydowanie, tak samo trochę znak rozpoznawczy już, więc, więc fajnie, fajnie włosy, włosy nie przeszkadzają przede wszystkim, więc, więc fajna zabawa jest.
głową?
Jest tak do środka, bo żeby było ciekawiej.
Tak, żebym nie pytał trenera Marka, jak to zrobił tą ostatnią bramkę ładnie.
Dla mnie to jest kwestia siłowni wszystko.
Kwestia siłowa, nie, a nie raczej techniki.
Obserwuję trenera Marka od, no, no, od dobrych paru miesięcy, praktycznie nie schodzi ze sztangi. No i to jest efekt.
Forma jest szczytująca, że tak powiem. Szykowaliśmy się na ten turniej od miesiąca. W grę wchodziły regularne treningi siłowe i wytrzymałościowe z elementami szybkości. Liczymy na to, że przygotowanie fizyczne nie zawiedzie, a wręcz będziemy dominować. Oczekiwania są wysokie, presja jest jeszcze większa, ale mamy nadzieję, że podołamy.
Brawo! Wojtek, brawo!
Jak?
No i remis i porażka pięć zero.
Walczą, nie...
Walczą, grają, grają.
ale tak Bez jakichś takich fauli większych?
Nie, no nie było coś, coś
Na razie wszystko czyste.
Pagat albo coś, no nie rób siary. No.
Na tym, na, na rękach mogę Nie, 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 nie.
O, dawaj, dawaj.
Wodę byśmy załatwili właśnie.
Ja już, ja już znam prezesa.
Najmłodszy.
Możemy spróbować.
Najmłodszy.
Do trzy, ale raz, dwa, trzy.
No.
Raz, dwa, trzy. No i proszę bardzo.
Ale trzech powiedziałeś.
Idziemy, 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 idziemy! Jest! Brawo! Toreadory!
Jajo!
Lepiej przegrać teraz niż trwać w
Jedziemy!
Nic nie było!
Ja decyduję, nie trener.
Nic się nie stało!
Patrz, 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 patrz.
Brawo, brawo, brawo!
Ale Maksiu, idziesz tu dalej, jedziesz.
Na króla idzie.
Doświadczenie wygrało, doświadczenie wygrało. Wojtek jeszcze chciał tam sprawdzić. O, ważna bramka, ważna bramka na jeden jeden.
Trzy rzeczy, które były. Twardo, ale fair, doskok, siatka daje się przykład jak to się...
Brawo, brawo! Dawaj chłopaki, dawaj! Jeszcze końcówa! Wojtuś, ile do końca? Ale ty masz swój zegarek! Brawo, Waldemar! Lewa nóżka!
Powiedz przynajmniej, czy było warto.
Prowadzimy, jest dobrze.
O! Dawaj! Dawaj, Waldi! Dawaj! I dawaj jeszcze! Dawaj, Waldi! Oddychaj! Brawo!
Brawo! Czy nie?
Bo taktycznie ostatni mecz grupowy, ostatni mecz grupowy wiadomo, dziękuję, jak, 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 jak R F N.
To nie jest takie proste, nie?
Brawo. Wiadomo, wiadomo. Początek był ciężki,
Ale stanął na wysokości.
Waldek, twoja bramka i tak najładniejsza, bo w sumie więcej nie nagrałem.
No.
O nie! Nie!
No.
Sekret mocy. Sok z gumi jagód.
Nie. Sok z gumi jagód, tak.
Bardzo gratuluję właśnie takiego dużego udziału i takiego odzewu w firmie, no bo przyjechało sporo ludzi.
Aby już teraz zapowiedzieć
Żeby nie mówić.
Placówka Patryk biura Rekord swój mecz o
No
wystąpiła w następującym remis mistrzostw ruszyli
Wyziębienie.
Niewiele prezes brakło i byś był jeszcze tym najlepszym bramkarzem.
Kurde, no widzisz, a wiesz co, w pierwszej fazie turnieju, no niestety taka była jeszcze, widać, że ta motywacja jeszcze.
zwycięzcy turnieju o Puchar Prezesa. Drużyna wystąpiła Brosz Jakub Drwal, prezesa z okazji czterdziestolecia jubileuszu firmy trafia.